Dobra, więc witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj z mojego biurka. To będzie nowa seria, czyli czytamy instrukcję obsługi z P R L u. No to pierwszy odcinek, zaczniemy od mojej ulubionej instrukcji obsługi. Wstawię. Czyli pralki automatycznej PREDOM-POLAR typ P S sześć sześć trzy BIO. I tutaj ciekawy, ja tą instrukcję dostałem z oryginalnym informacją, co byłoby w pralce przywiązane, że jest pralka zablokowana. Dobra, więc zaczynamy. Więc mamy tu obrazek mały. Mamy wstęp. Automatyczna pralka bębnowa P S sześć sześć trzy BIO jest przeznaczona dla indywidualnych odbiorców do użytku w gospodarstwach domowych. Całkowicie zautomatyzowane wszystkie czynności, które pralka wykonuje, przynosi maksymalną oszczędność czasu oraz wysiłku fizycznego. Estetyczna sylwetka i nowoczesna konstrukcja pralki sprawia, że jest ona barwna, przyjemna i bezpieczna w obsłudze. Zanim rozpocznie się używanie pralki, należy dokładnie poznać treść mniejszej instrukcji obsługi. Tylko przez ścisłe dokładnie wypełnienie podanych tutaj wskazówek uzyska się sprawną pracę urządzenia oraz uniknięcie przypadkowych uszkodzeń. Zakłady mechaniczne PREDOM-POLAR nie ponoszą odpowiedzialności za żadne uszkodzenia, które wynikną z powodu użytkowania pralki niezgodnych z instrukcją obsługi. Rozdział pierwszy. Opis techniczny pralki. Czyli tu mamy. Mogę tu tak przybliżyć. To jest ciekawe, co mnie zaciekawiło, to to, że wraz z pralką dostałeś paczkę proszku. Coś, co dzisiaj nie jest wręcz no, niemożliwe. Nikt nie, nie chciałby ci dać darmo proszku. Automatyczna pralka bębnowa P S sześćdziesiąt sześć trzy BIO jest nowoczesnym automatycz-, automatem pralniczym. Sorki, bo tutaj mam telefon w... Nie, no, ciężko mi się zapatrzy na to, bo mam telefon w drodze. Wszystkie z zaprogramowane czynności wykonuje pralka sama, bez udziału użytkownika. Dzięki automatyzacji układów do wykonania poszczególnych czynności, w szczególności dzięki wyposażeniu pralki w programator kierujący działaniem wszystkich układów, możemy przekazać naszym klientom automat, który całkowicie zastępuje człowieka przy wszystkich czynnościach składających się na proces prania. Stosowanie mniejszej pralce automatyka zabezpiecza właściwy poziom wody, odpowiednią temperaturę wody dla różnych rodzajów tkanin, właściwy proces prania i płukania, odwirowywanie, specjalny proces prania bio przewidywany do usuwania zabrudzeń pochodzenia białkowego, pranie wstępne w wypadku te tkanin bardzo zabrudzonych, automatyczne pobieranie proszku prania. Przygotowanie pralki do pracy.
Opakowanie pralki składa się z pudła tekturowego, drewnianego spodu oraz pokrowca polietylenowego. Po zdjęciu pudła tekturowego pralkę należy przechylić i wyjąć drewniany spód. Dla ochrony pralki przed uszkodzeniami podczas transportu zablokowano w niej przy pomocy cekowników i śrub elastyczne zawieszony zespół zbiornika. Aby pralkę odblokować, należy przy pomocy klucza nasadowego wielkości czternastu odkręcić trzy śruby A łączące zespół zbiornika z ceownikiem blokady. Tym samym kluczem odkręcić śruby B, które przymocowano ceownik do obudowy pralki. Pokrywę ściany tylnej dołączoną do pralki należy przymocować w sposób, jak pokazano na rysunku trzy i cztery. W tym celu należy wstęp C pokrywy włożyć do wcięcia D w, tyle w tylnej ścianie pralki. Święte. W woreczku z dokumentami pralki znajdują się dwa wkręty, które należy włożyć w, do wcięć w pokrywie w miejscu F i przekręcić wkrętakiem w miejscu G do tylnej ściany pralki. Należy zwrócić uwagę, aby pokrywa została złożona przed podłączeniem pralki. Zaleca się przechowywać ceowniki i śruby dla blokowania pralki. W razie transportu móc ją znowu zablokować, w ten sposób chronić przed uszkodzeniem. Wybór miejsc i ustawienie. Wybierając miejsce, które ma być ustawione, ma być ustawiona pralka, muszę to potem przyciąć, należy uwzględnić następujące zalecenia. Pomieszczenie, w którym zainstalujemy pralkę, musi być wyposażone w instalację wodno-kanalizacyjną oraz elektryczną. Podłoga w miejscu ustawienia pralki powinna być równa. Nie wolno ustawiać pralki na podłodze o wyraźnie zaznaczonym spadku. Pralka powinna stać się równomiernie na, powinna stać równomiernie na wszystkich czterech nóżkach. W celu należy pralkę dokładnie wypoziomować przez odpowiednie wyregulowanie nastawionych nóżek i zablokowanie przeciwkrętami. Dokładne wypoziomowanie zmniejsza wielkość drgań podczas pracy pralki. Odstęp między ścianą lub otaczającymi sprzętami, a najbardziej wystającymi elementami pralki nie powinien być mniejszy niż dwadzieścia milimetrów. Należy zapewnić wygodny dostęp do przodu pralki dla ładowania pralki oraz do od góry dla dozowania środków piorących. Przyłączenie do, do sieci wodno-kanalizacyjnej. Pralkę należy przyłączyć dla, do zaworu czerpalnego zakończonego gwintem zewnętrznym R trzy na cztery. Ponieważ wąż doprowadzający wodę do pralki przystosowano do mocowania na takiej właśnie końcówce. Zanim przekręci się wąż do zaworu, do nakrętki węża należy włożyć uszczelkę z sitem. Uwaga! Nie należy na sztywno podłączać pralki do sieci wodno-kanalizacyjnej, tak zwanym pominięciem węża gumowego. Nie przyłączać pralki do instalacji z ciepłą wodą. Napełnienie ciepłą wodą powoduje skrócenie czasu prania, tym samym obniża efekty prania. Gorąca woda może nawet uszkodzić pralkę.
Pralka samoczynnie reguluje dopływ wody do zbiornika. Rozpoczęcie pracy następuje dopiero wtedy, gdy zbiornik napełni się wodą do właściwego poziomu. Zużyta woda wylewa się z pralki za pomocą gumowego węża spustowego wyprowadzonego przez tylną ściankę. Wąż spustowy jest jednak tak profilowany, że można go spokojnie zawiesić na krawędzi wanny lub umywalki. Jeżeli wąż spustowy okazuje się, że za krótki, można go przedłużyć wężem o tej samej średnicy, ale nie dłuższym niż jeden przecinek pięć metra. Zakończenie węża spustowego, kolano, nie może znajdować się niżej niż pięćdziesiąt centymetrów i wyżej niż sto centymetrów od podłogi poziomu podstawy pralki. Natomiast jeżeli wąż spustowy został przedłużony, do jego zakończ-, to jego zakończenie nie może być wyż-, wyżej niż osiemdziesiąt centymetrów od podłogi. Jeżeli wlot węża spustowego umieszczono w rurze odprowadzającej, nie można, nie może ona mieć mniejszej średnicy niż cztery centymetry. Wąż spustowy nie może być skręcony lub zgnieciony, gdy normalny odpływ wody byłby niemożliwy. Koniec węża spustowego nie może być zanurzony w wodzie pozostającej w naczyniu lub w rurze opływowej. Instalacja elektryczna pralki automatycznej jest przystosowana do zasilania prądem przemiennym o napięciu dwieście dwadzieścia woltów i o częstotliwości pięćdziesiąt herców. Pralkę należy podłączyć do sieci przy pomocy przewodu styczką, styczką wyprowadzonego przez tylną ściankę pralki. Wtyczkę należy przyłączyć do gniazdka ze stykiem ochronnym. Jeżeli w pomieszczeniu, gdzie ma być ustawiona pralka, brak takiego gniazdka, to powinien ją zainstalować przeszkolony i upoważniony pracownik. Nieprawidłowe połączenie wykonane przez osoby do tego niepowołane grozi porażeniem elektrycznym. Instalację zewnętrzną, a więc licznik, bezpiecznik, gniazdo ze stykiem ochronnym oraz przewody należy dostosować do obciążenia z prądem szesnastu amperów. Przygotowanie do eksploatacji. Do ustawienia pralki należy jeszcze raz sprawdzić, czy usunięto cekowniki i śruby blokujące, nową lub dawno nieużywaną sieć wodną przy, przed przyłączeniem pralki oczyścić, przepłukając ją wodą, sprawdzić, czy pralka jest po-, prawidłowo podłączona do sieci elektrycznej, zobaczyć, czy przycisk bio i wirówki znajdują się w prawidłowym położeniu, sprawdzić, czy pralka jest prawidłowo przyłączona do sieci wodnej i kanalizacyjnej. W nowo zakupionej pralce wykonać najpierw pranie czyszczące bez tkanin. W tym celu napełniamy pralkę wodą, dodając pięćdziesiąt gram proszku do prania, włączając program czwarty. Po każdym praniu, szczególnie brudnym, szczególnie brudnym tak tkanin, na przykład odzieży ochronnej oraz do usztywnieniu tkanin zaleca się również takie pranie oczyszczające. Po praniu oczyszczającym pralka jest gotowa do normalnej eksploatacji. Co się tyczy obsługi, patrz rozdział trzeci, punkt szósty. Eksploatacja pralki. Do prania w pralce nie należy stosować popularnych środków piorących, które w trakcie prania wytwarzają zbyt dużą ilość piany. Piana pogarsza dostęp wody do tkanin, a wydzielający się w nadmiernych ilościach może się nawet wydostać na, na zewnątrz. I co jest niedopuszczalne, zalać instalację elektryczną do pralek automatycznych należy używać specjalnie przystosowanych Nisko pieniących środków piorących, aktualnie rozpowszechnionym na rynku, na przykład Biopol, który jest dzięki zawartości enzymów najekonomiczniejszym i najskuteczniejszym środkiem przeznaczonym specjalnie do użytku w pralkach automatycznych z programem Bio. Do użytku w proszku nie wolno dodawać środków wybielających oraz przeznaczonych do prania chemicznego. Jeżeli woda, w której się pierze, jest zbyt twarda, zawiera nadmiar soli mineralnych. Należy ją zmiękczyć przy dodaniu piętnastu do dwudziestu gramów sody oczyszczonej. Sodę wsypujemy do zasobnika wraz z proszkiem. Po wsypaniu proszku należy zwrócić uwagę, aby bryłki proszku nie dostały się do zasobnika, nie zatkały jego wlotu. Proszek do prania wstępnego i zasadniczego należy po odmierzeniu w naczyniu wsypać do zasobnika bezpośrednio przed rozpoczęciem prania, aby nie tworzyły się bryłki z powodu jego zamoknięcia. Uwaga, nie należy stosować proszków enzymatycznych prania bielizny niemowlęcej. Przeznaczone do prania tkaniny należy posortować pod względem stopnia zabrudzenia, rodzaju materiału oraz trwałości kolorów w temperaturach poszczególnych programów. Ponieważ najlepsze wyniki prania dla tkanin białe, bawełnianych i lnianych uzyskuje się przy jednorazowym załadowaniu trzech przecinek pięciu kilogramów, należy ciężar wkładanych do pralki tkanin ocenić według tabeli podanej w rozdziale trzecim, punkcie trzecim. Przed włożeniem tkanin do bawełny należy sprawdzić, czy wszystkie guziki są dobrze przyszyte, a zamki błyskawicznie zapięte. Z kieszeni należy powyjmować wszystko, zwłaszcza twarde przedmioty, drobne moty, szpilki i tak dalej. Tasiemki i paski wkładamy do płóciennego woreczka. Następnie otwieramy drzwiczki pralki A. Przez pociągnięcie uchwytu B wkładamy przygotowanie i dokładnie zamykamy pralkę. Pralka posiada zabezpieczenie, które w czasie otwierania drzwiczek automatycznie przerywa pracę pralki. W pierwszej kolejności wkładamy do pralki drobne rzeczy, chusteczki, serwetki i tak dalej. Pościeradła, poszywy, obrusy wkładamy ruchem wahadłowym, układając je w ten sposób w harmonijkę. Takie układanie zapobiega nadmiernemu skręcaniu się dużych sztuk i zwijaniu w nie sztuk drobniejszych. Uwaga! Jeżeli pierzemy jedną sztukę o ciężarze zero przecinek pięć do dwóch kilogramów, na przykład koc frontowy, płaszcz kąpielowy i tak dalej, to nie należy włączać wirówki. Wirówkę można włączyć dopiero po dodaniu mniejszych sztuk, aby łączny ciężar załadowania tkanin wynosił około trzydziestu trzech kilogramów. Zapobiega to nadmiernemu drganiom pralki podczas odwirowywania. I tu mamy orientacyjną. Poniższy wykaz uwzględnia wagę przeciętną. W poszczególnych wypadkach mo- mogą wystąpić ma nawet znaczne odstępstwa od tych danych ze względu na sposób, sposób wykonania, rozmiar oraz rodzaj tkaniny. Ja to tutaj nie będę czytał, bo to jest za bardzo taka tabelka, to, to trzeba zobaczyć.
Przeznaczenie oraz sposób wykorzystania programu BIO. Program BIO służy do maksymalnego wykorzystania właściwości proszków enzymatycznych. Usuwa zabrudzenia pochodzenia białkowego, na przykład plamy krwi, mleka, tłuszczu i tak dalej. Przy praniu wstępnym BIO wydłuża się czas prania wstępnego do około siedemdziesięciu minut. Temperatura wody wzrasta do pięćdziesięciu stopni. Wydłużony czas prania, odpowiednia temperatura oraz specjalnie do programu BIO dostosowane ruchy bębna ułatwiają oddziałanie proszków enzymatycznych na zabrudzenia. Podczas prania wstępnego BIO pralka w czasie około pięćdziesięciu minut wykonuje cyklicznie co siedem minut postoju piętnastosekundowe ruchy rewersyjne. Kolejność następowania czynności pralki BIO na poszczególnych programach oraz orientacyjny czas ich trwania podaje tabelka w rozdziale trzecim punkt dziewiąty. Włącznik BIO wolno włączać tylko przy programie drugim. Przy pozostałych programach włącznik BIO musi być wyłączony. W przeciwnym wypadku może uszkodzić tkaniny, zwłaszcza pochodzenia syntetycznego. Kolejność czynników e, podczas prania przy użyciu pralki automatycznej P S sześć sześć trzy BIO. Podczas prania za pomocą naszej pralki należy wykonać ściśle według niniejszej instrukcji następujące czynności. Sprawdzić, czy pralka jest odblokowana, sprawdzić, czy pralka jest prawidłowo ustawiona, zainstalowana, załadować pralkę stosownie do zaleceń podanych w rozdziale trzecim punkcie drugim. Yy, wsypać proszek do zalewnika w górnej pokrywie pralki, odkręcić zawór czerpalny, przek-, poprzez przekręcenie pokrętła programatora w prawo wybrać odpowiedni program, korzystając ze wskazówek w rozdziale trzecim punkt czwartym. Stosownie do tabeli w rozdziale trzecim punkt czwarty włączyć lub wyłączyć przycisk wirówki oraz włączyć przycisk BIO na, na programie drugim. Że przy położeniu wciśniętym przycisku następuje włączenie, a przy zwolnionym wystającym wyłączenie. Włączyć pralkę przez odciągnięcie pokrętła programatora od budowy pralki. Świecenie zielonej lampki kontrolnej sygnalizuje, że do pralki dopływa prąd, natomiast świecenie czerwonej lampki sygnalizuje włączenie grzałki. Uwaga! Czerwony przycisk należy pozostawiać wyłącznie do zakończenia prania na programie drugim, to, to znaczy do samoczynnego włączenia się pralki. Z chwilą nastawienia i włączenia programu wszystkie pozostałe czynności pralka wykonuje automatycznie w czasie prania. Pralka nie wymaga nadzoru. Po ukończeniu pro programu nasza pralka włączy się sama. Po zakończeniu prania należy wyłączyć pralkę z obwodu elektrycznego przez wciśnięcie pokrętła programatora. Wyjąć wtyczkę z gniazdka i zawiesić przewód na uchwycie znajdującym się na tylnej ścianie pralki. Wyjąć wyprane tkaniny, usunąć resztki wody z węża spustowego. W tym celu należy ułożyć wąż spustowy możliwie płasko na podłodze i wypuścić wodę do płaskiej Miski ustawionej na podłodze, zawiesić wąż spustowy na uchwycie. Odkręcić wąż odprowadzający do zaworu czerpalnego, usunąć z niego resztki wody i zawiesić go na uchwycie. Usztywnienie. Krochmalenie tkanin przy użyciu pralki. Niektóre tkaniny już po pierwszym praniu tracą swój pierwotny fason i gładkość, nie prezentują się dobrze i stara, stają się miękkie. Dzięki usztywnieniu jednak odzyskują gładką powierzchnię, połysk i sztywność, stają się odporniejsze na brudzenie. Po zakończeniu prania wlewamy wlewany krochmal do przegrody zasobnika w proszku z napisem pranie zasadnicze. Programator ustawiamy na programie jedenastym i uruchamiamy pralkę przez ociągnięcie odbudowy pralki i pokrętła programatora. Do usztywnienia tkanin można stosować tradycyjny krochmal sporządzony z mąki ziemniaczanej. Ilość krochmalu należy dostosować do ilości tkanin i wymaganego stopnia usztywnienia. Do usztywnienia trzech przecinek pięciu kilogramów tkanin zaleca się stosować pięć litrów roztworu sporządzonego z zero przecinek dwa kilograma mąki ziemniaczanej, rozmieszać w zero przecinek pięć litra zimnej wody, w której następnie należy zagotować. Można również stosować płyn do usztywnienia tkanin Fix, który przed wlaniem do zasobnika należy rozcieńczyć w dwóch litrach ciepłej wody na trzy przecinek pięć kilogramów usztywnianych tkanin. Zaleca się stosować dwanaście do trzydziestu łyżek stołowych płynu Fix, w zależności od rodzaju tkanin wymaganego stopnia usztywnienia. Pralkę automatyczną można włączyć w dowolnym punkcie wykonywanego programu przez wciśnięcie pokrętła programatora. Potem można znowu włączyć przez odciągnięcie pokrętła od obudowy pralki. Po zakończeniu programu można go ponownie powtórzyć, włączając pralkę przy wciśnięciu pokrętła programatora i ponownie nastawienie pożądanego programu. Nie wolno ustawić programatora przy włączonej pralce, tak to znaczy bez wciśniętego pokrętła, bo można uszkodzić programator. Pral, aby pralka mogła długo i sprawnie służyć w gospodarstwie domowym, należy oczyścić miękką, wilgotną szmatką części chromowane, części z tworzyw sztucznych oraz szybę w drzwiczkach. Wywietrzyć i suszyć wnętrze przez otworzenie drzwiczek pralki. Co pewien czas należy oczyścić filtr. Czynności te wykonuje się następująco. Otworzyć pokrywę filtru, na podłodze ustawić pod filtrem miskę lub tacę, do której ścieknie powstająca w filtrze woda. Odkręcić filtr przez obrót w lewo i wyjąć. Oczyścić filtr, wstawić z powrotem filtr do obudowy z żebrami bocznymi do góry i wkręcić go. Zwrócić uwagę na prawidłowe ułożenie i dociśnienie gumowej uszczelki filtru, zamknąć pokrywę filtru. Budowa pralki należy okresowo przemywać letnią wodą lub łagodnym roztworem zwykłego mydła. Dla uzyskania połysku obudowę zaleca się czyścić ją delikatnym kremem polerującym za pomocą miękkiej szmatki. Jeżeli pralka musi powstać w pomieszczeniu o, w temperaturze poniżej zera stopnia, należy całkowicie opróżnić z wody. W tym celu należy odkręcić filtr, a następnie przechylając pralkę ku siebie usunąć także wodę z pompki.
Диско-бар нас согрет
No i tu mamy tabelę czynności, co jest właśnie przydatne.
огоньки в безоблачной ночи.
Podstawowe objawy i przyczyny niesprawności pralki możliwe do usunięcia przez użytkownika. Uszkodzenie. Pralka w ogóle nie działa. Przyczyna. Przerwa w odwodzie instalacji elektrycznej. Sposób naprawy sprawdzić bezpieczniki. Pralka nie dozuje wody. Brak dopływu wody z worka czerpalnego. Sprawdzić sieć wodną. Bęben nie obraca się. Zerwany pasek linowy. Założyć nowy. Pralka nie odprowadza wody. Złamany wąż spustowy. Ułożyć prawidłowo wąż spustowy. Zatkany filtr. Przeczyścić filtr. Z pralki cieknie woda. Źle ułożona uszczelka filtra. Ułożyć właściwą uszczelkę fil- filtra. Słabo dokręcona nakrętka filtra. Dokręcić nakrętkę filtra. Na bieliźnie plamę koloru żółto-brązowego, a na drzwiczkach grudki tłustego osadu. Zanieczyszczenie zespołu zbiornika przeprowadzić pranie oczyszczające według punktu piątego rozdziału drugiego. Instalowanie, konserwacja, usuwanie wszelkich niesprawności lub zamiana ustawień pralki winny odbywać się po odłączeniu elektrycznego przewodu zasilającego od sieci elektrycznej. Schemat połączeń. I to jest wszystko. Ej, w połowie, bo tam musiałem urwać, bo coś się stało. Przerzuciłem kasetę, dopiero druga strona. No, więc yy, dzięki i do zobaczenia.